Witam. Tematem tej prezentacji będą bieguny magnetyczne. Dowiecie się, czym są bieguny magnesu trwałego i Ziemi, co to są ferromagnetyki, jak oddziaływują ze sobą bieguny magnetyczne, jak układają się linie pola magnetycznego wokół magnesów. Na pewno słyszeliście o biegunach magnetycznych Ziemi, o ich wpływie na przykład na podróże morskie. Podczas takich wypraw używano kompasów, które pomagały w nawigacji. Kula ziemska zachowuje się jak ogromny magnes posiadający dwa bieguny, północny i południowy. Kompas zbudowany jest z igły magnetycznej, która posiada także dwa bieguny i reaguje na bieguny ziemskie w następujący sposób. Biegun północny igły magnetycznej ustawia się zawsze w stronę geograficznego bieguna północnego Ziemi. Dzięki temu zjawisku zawsze potrafimy określić kierunek, mając kompas. Magnesy dzielimy na podkowiaste i sztabowe. Za pomocą doświadczenia pokażę, jak zachowują się magnesy, gdy zbliżamy je do siebie. Do doświadczenia użyję dwóch magnesów sztabowych, statywu i nitki. Zawieszam jeden z magnesów na nitce i przyczepiam ją do statywu. Magnesy posiadają dwa bieguny, północny N i południowy S. Gdy zbliżam do magnesu zawieszonego na nitce drugi magnes, tym samym biegunem, zauważam, że magnesy się odpychają. Natomiast gdy zbliżam do siebie magnesy o przeciwnych biegunach, widzę, jak wzajemnie się przyciągają. Zatem zmieniając bieguny magnesów, można zaobserwować, jak wzajemnie się przyciągają bądź odpychają. Każdy magnes wytwarza wokół siebie pole magnetyczne. W drugim doświadczeniu pokażę, jak układają się linie pola magnetycznego wokół magnesów sztabowych, które zwrócone są do siebie tymi samymi biegunami oraz różnymi biegunami. Do tego celu użyję dwóch magnesów sztabowych i opiłki żelaza. Układam dwa magnesy w pewnej odległości około pięciu centymetrów od siebie. Rozsypuję wokół ułożonych magnesów opiłki żelaza. Obserwuję, jak układają się opiłki żelaza wokół magnesów. Opiłki ułożyły się wzdłuż linii pola magnetycznego magnesów. Podobnie wykonuję doświadczenie dla dwóch magnesów ułożonych różnymi biegunami do siebie. Obserwuję, jak układają się opiłki żelaza. Zwrot linii pola magnetycznego na zewnątrz magnesu został umownie przyjęty od bieguna północnego do bieguna południowego.
W przyrodzie występują substancje, które mają silne właściwości magnetyczne. Zostały one nazwane ferromagnetykami. Takim ferromagnetykiem jest na przykład żelazo. Za pomocą kolejnego doświadczenia pokażę, jak ferromagnetyk można namagnesować, czyli uporządkować w nim domeny magnetyczne. Domeny magnetyczne są to natomiast bardzo małe obszary namagnesowania wewnątrz ferromagnetyku. Do tego doświadczenia użyję kompasu, igły, magnesu i szklanki z wodą. Magnes przesuwam wzdłuż igły jednym z biegunów. Nastąpiło namagnesowanie igły. Kładę igłę na wodzie i obserwuję, jak się zachowuje. Zauważam, że końce igły ułożyły się zgodnie z końcami igły magnetycznej umieszczonej w kompasie. Zatem doświadczenie to potwierdza, że igła uległa namagnesowaniu. Namagnesowana igła to ferromagnetyk, który ma uporządkowane domeny magnetyczne, czyli magnes trwały. Magnesy wykorzystuje się do zapisywania dźwięku na kasetach magnetofonowych, danych na dyskach twardych, kartach kredytowych i innych przedmiotach posiadających pasek magnetyczny. Powszechnie używa się ich także przy zamkach lodówek i szafek kuchennych oraz w głośnikach. Zapamiętaj, jak układają się linie pola magnetycznego wokół magnesów, jak oddziaływują ze sobą magnesy, co to jest ferromagnetyk. Jeśli chcesz utrwalić wiadomości, rozwiąż zadania z testu znajdujące się pod filmem.